Okej, witajcie, jestem Gerus i witam was w najbardziej świątecznym minigame, jaki na razie jest. Wiadomo, no tak, jeszcze niby są święta Trzech Króli, ale to jest tak jeszcze trochę związane z Mikołajem. Okej, no to ja wybieram sobie pomocnika Mikołaja. No i tak, co i jak tutaj będzie, to zobaczymy w trakcie. Wiem, że będziemy musieli pomagać Mikołajowi w pokonywaniu różnych trudności. Okej, no to zaczynamy. 3, 2, 1. Okej. Ten tu to jest, tak, Mikołaj, Santa Claus, trochę kościsty. Okej, no to jedziemy, to są Mikołaj Renifery, a to są małe elfy. Dobra. Okej. No to teraz poczekamy sobie, aż Mikołaj z nami nadąży. Okay, there are some presents up ahead. Gdzie są te prezenty? Są prezenty? O, TNT, pułapka. Okej, idziemy. Trzeba zniszczyć tą ścianę, żeby Mikołaj mógł przejechać. Okej. O, sorry, poprawię sobie mikrofon. O, dobra. Okej, już się przekopałem. Jedno mamy przekopane, fuck. Dobra, to ja im tutaj pomogę w zabijaniu tych, którzy chcą nam przeszkodzić. O, tutaj się spełnią, a to ja będę taki cwaniak i to będę siedział. Ha. I co teraz? No i się spawnują? Tak, okej. Tam stałem głębiej, to się nie spawnowały, dobra. Zabijamy. Na razie mają tylko motyki, a później będą trochę trudniejsze rzeczy. No, tak mi się przynajmniej wydaje. O, tu cwaniaki. Okej. Jak można być motyką? Czy motyka mogę jakieś większe obrażenia od łapki? No ale dobra. Okej. A co my mamy? Aha, mamy regenerację ciągłą, czyli jakbyśmy byli na złotym jabłku, to no tylko, że sama regeneracja nam dawało. Okej, let's move. Mówi Mikołaj. Ja to jedziemy przed ciebie. Okej. Okej, no to teraz poczekamy, aż święty dojedzie.
A tam jeszcze szkielecik się schował, oj, sorry. A, coś nieskręcony komputer. No ty co? Aha, no i tak, to jest serwer zagraniczny, serwer premium. Więc no nie wszyscy będą mogli bić. Okej. Wow. Okej, tak ja mam premium, jeśli nie wiem, jeśli zauważyliście. Okej, i tutaj turn on four switches. 4 dźwignie. Musimy przekręcić. O, przekręciłem jedną. Jej, jestem bohaterem. Mikołaj mnie za to wynagrodzi w przyszłym roku mam więcej prezentów. <laughs> Okej. Gotowe? Collect two presents. A ktoś do mnie dzwoni. Okej, zabijamy potworki. Okej. Hop, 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 hop. No i teraz jeden, teraz dwa. Teraz trzeba znaleźć dwa prezenty. Okej. Teraz to się nam tu otwiera. No, patrz, jak fajnie wygląda. Okej. No i teraz znowu czekamy na Mikołaja. Okej, jedziemy. No i teraz trzeba uważać, bo jak wejdziemy w niego, to nas po prostu zabije, to nas... No, a jak wejdę, to wam pokażę. No właśnie. Okej, już jeden prezent został skolekcjonowany przez nas. Jeszcze tylko jeden i będziemy musieli chyba zabić jakiegoś bossa, tak mi się wydaje. Ja się wcale nie ruszam do przodu. Cały czas jestem na początku. Okej, no to teraz na poważnie, teraz to będziemy hop hop. Hopsać sobie. Hop. O. O, o, nie, nie, zostawcie mnie. O. Dobra. Okej, mamy prezent i teraz... O, tam jest golem, ten wioskowy.
Jak śnieżki mogą zadać obrażenia? Dobra, musimy go zastrzelić. Teraz trzeba go bić! Bijemy go, bijemy go, bijemy! Kill the Snow Monster! Snow Monster, już nie żyjesz. Panie Snow Monster. Chodźcie tu, chodź tu, chodź, chodź do nas na dół. Dobra. Czyli już po Snow Monsterze. Dobra, i jedziemy dalej. Na czym będzie polegać następna arenka? Aha, tak, parkury. To jest trudne trochę. No i tak jeszcze zombiaczki już się tu za chwilkę zaczną rozpić i będą nam przeszkadzać. Teraz hop, okej. Udało się hopsnąć. I jeszcze raz i kółeczko, dobra, fuck. Nie się boję, że ja spadnę. Doskoczę i jest! Jestem mistrzem. Tak jest, doskoczyłem, ale co teraz? Co teraz? Teraz... No to trzeba skoczyć, a lipa jak się nie uda, to od początku. O, to lipa. Od początku? Serio? Seriously? Nie. Od początku. Dobra, myślałem, że to jakiś checkpoint. Jest, ale nie ma. Poziom trudności musi być, ok. 2%. Gramy już ile? 7 minut, ok. Dobra, hop. Hop, dobra. O, dobra, hop, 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 hop. Hop, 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 hop. O, jakieś mega trudne nie jest. No to pewnie coś wkurza na pewno. Dobra. No i znowu ten sam błąd. Kurde. O, jeden prezent już mamy. Jeden już mamy. Dobra, teraz trzeba jeszcze jeden. Tak, jak mamy jeden, to jeszcze jeden. Bo potrzeba w sumie dwóch. No tutaj to już mam trochę na pamięć. Ale teraz będę musiał tam to zapamiętać. No fuck. No co się tutaj dzieje? Dobra, zombiaczku, zombiaczku, zostaw mnie. No chodź, nie odrzucaj miłości mojego miecza.
Dobra, udało się. Hop. Hop. Oj, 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 zaraz spadnę. O, no co się dzieje? Kill the gigant before it reaches Santa. Aha, to już żeśmy... A, nie widziałem tego giganta nawet, szkoda. Okej, co teraz? Ciekawe. Bardzo ciekawe. O co by chodziło? Who castle is it? I will destroy Christmas. No. Czyli kogoś, kto chce zniszczyć święta. Bardzo, bardzo duży, bardzo złowieszczy. Aha, czyli mi się wydaje, że to będzie polegało na tym. Aha, i jak on jest teraz na przykład na tym kolorze, to ja będę musiał stać na tym kolorze, bo coś tam, bo coś tam, bo coś tam. Chyba że nie. Trzeba uważać, na jakim on stoi kolorze. On green. Stoi on green. Stoi na green. Yeah. Udało się, udało się. A, TNT. O, tak, nasze kochane potworki. Na czym on stoi? Trzeba patrzeć, na czym on stoi. O nie, jeszcze te kupaki. Boże. Fuck, snow, nie. Nie, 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 dobra, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Ilu nas jest? Dwóch? Fuck. Ilu nas jest? Nie. Nie, zostawcie mnie. Fuck. Co, ja jestem tylko? Gdzie mnie to wy niepoważni jesteście? No Pumpkin King w sumie ma już mniej niż połowę życia, ale ja sam zostałem. Chyba. Tak, sam zostałem. Okej. Wszyscy zginęli. Dobra, no to by było. To było w tej świątecznej rundzie na tyle. W świątecznym odcinku. Jeśli wam się to spodobało, napiszcie, że takie minigame się wam podobają. Ja będę częściej te minigame dla was nagrywał. Więc to by było na tyle. Na razie i cześć.